Siemaneczko, siemaneczko ekipa, witajcie w kolejnym vlogasku. Słuchajcie, właśnie przejeżdżałem teraz przez skrzyżowanie, na którym, no takie dosyć duże skrzyżowanie, wiele dróg, ale wszystkie na stopa, czyli podjeżdżasz, kto pierwszy był na stopie, ten jedzie dalej. Dwie drogi z jednej strony, dwie ulice z drugiej i tak dalej. I na tym skrzyżowaniu patrzę, jakieś ludki stoją, nie? I coś żebrają. Pudełko i tam coś dają, jakiś gift i ty tam wkładasz. Mówię, o co chodzi, nie? Ja tak się przyglądam, a to weterani. No i się już w ogóle się już dobiłem się już całkiem do dna, nie? Bo tak kurde, idziesz, walczysz za kraj, napierdzielasz, walczysz, no wiadomo jak to jest na wojnie. Albo oni ciebie, albo ty ich musisz. Innej opcji nie ma. Politycy na tym zbijają kasę i to, jak wiadomo jest, to wojna to jest najlepszy interes na świecie. Ci, co mają zarobić, bogacą się jeszcze bardziej kosztem znowu tej klasy robotniczej, nie? Taka nostalgia mnie wzięła. Idziesz, walczysz za ten kraj, poświęcasz życie, zdrowie, rodzinę, a później lądujesz na ulicy, nie? I z kubeczkiem. Się niczym nie różni, tylko że ci panowie byli ładnie ubrani, starsi, bardzo starsi. I muszą stać na kubeczku, nie? Nie uważam tego, że to jest takie hobby, że mają, a dobra, ty słuchaj, stary, dzisiaj sobie robimy dzień weterana i idziemy żebrać na ulicę. Szok. Szok po prostu i niedowierzanie. Idziesz walczyć za kraj, za prezydenta, za naród, za innych ludzi, za rząd. Bo to się walczy za rząd. Normalni ludzie nie wszczynają wojen. Nie chodzą, a ty dawaj, ty Zdzichu, idź tam, napadnij na tamten kraj. Nie, to nienormalni ludzie robią. To robią ci rządzący. Ci, co w życiu nie dotkną karabinu. Ci, co w życiu nie staną na linii frontu. Ci, co, że tak powiem, no nigdy nawet nie przejdą koło tych walk, koło tego wszystkiego, nie zobaczą tego, nie poczują tego smrodu palonych ludzi i tak dalej. I to oni dostaną <laughs> medale. Właśnie ci. Właśnie ci, którzy pozbawią ojców swoich, jakichś tam dzieci i tak dalej, nie? To oni dostaną. Dlatego ja w życiu bym nie poszedł za polityków, nie?
I to nie jest, to jest takie puste gadanie, że nie, ty idziesz za honor, ty idziesz za swoją rodzinę. Nie, moja rodzina nie wszczynała tej awantury. Wiecie, że jaki byłby spokój, jeśli to politycy by musieli iść na wojnę? W pierwszym rzędzie? Nie byłoby.
Wybaczcie, żona zadzwoniła, przerwała mój tok rozumowania, mój tok myślenia, pewnie było coś z błędem. I tak się stało, że dojechałem na robotę. Tyle udało się zrobić wczoraj. Nawet fajnie. One tak błyszczają. Te pocięte, podokładane. Teraz trzeba to wszystko ładnie posprzątać, rozklipsować. <clears throat> Ja robię troszkę większe te fugi, natomiast tutaj ktoś inny robił troszkę mniejsze. I finalnie mamy takie minimalne tu przesunięcie na każdym tym. Ale to już takie, wiesz, to już raczej takie zwykłe czepialstwo. Wszystko jest ok. I teraz na tym, tutaj na górze, jeszcze idzie reszta tej płytki, która tu była. To wczoraj tutaj uzupełniałem jeszcze resztki kleju. No to łatwo jest, widzicie, szczyścić. Zaraz będę to wszystko czyścił, wyjmował krzyżyki i obmyślał nowy plan. Taka piosenka kiedyś była sedesu, gdy siedzę sobie w kiblu. Spuszczone gacie mam. No, fajne. Wczoraj byłem jeszcze robić ofertę o godzinie 7 wieczorem. No, wysłałem dzisiaj rano. Zobaczymy, co z tego będzie. Też takie duże płytki. To mój chyba znak rozpoznawczy będzie te płytki, bo wszyscy ode mnie oczekują tych płytek. No, w sumie dużo ich robię. Jak gdzieś tam mam zdjęcia, to każdy je widzi. Z drugiej strony trzeba poobcinać te różnice, bo takie różnice były na podłodze. I te wszystkie 7 płytek trzeba poprawnie dociąć, żeby były już jednakowy wymiar, przepraszam, trzymały. A tutaj klienci mają domek dla jakichś hobbitów czy innych. Ta droga jest trochę tutaj za blisko. Ale posiadłość niczego sobie, co?
No i że jako te płytki są za małe, bo tam jest od kłodry do pół incza, czyli tam od pół centymetra do półtora, no to będę używał mojego odkurzacza wraz ze szlifiereczką, okulary, słuchawki i żniemy to. No i dobra, po wycięciu otrzymujemy taką krawędź, po cięciu tą tarczą, tą szlifierką otrzymujemy taką krawędź, nie? I żeby tego nie było widać, żeby ta krawędź, ostrzymy, zamieniła się w taką, żebyśmy mieli taki widok, trzeba użyć po prostu tej tarczy. Tej czy podobnej. To jest taki pad polerski do kamienia. Na drugiej szlifierce. Dlaczego używam dwie szlifierki? Ta szlifierka jest założona tarczą i tej tarczy nie zdejmuję, aż ją wywalę i założę nową. Dlaczego? Bo ona się dociera jakby do bicia tutaj na łożyskach i tak dalej. Ona się dociera, ustawia i szlifuje i na początku pierwsze szlify są takie bardzo strzępiące, a jak się dotrze, a to są bardzo ładne. I w momencie, kiedy zdejmowałem tą tarczę i zakładałem na przykład pad albo coś i z powrotem zakładałem tarczę, ona się znowu dociera, nie? I za każdym razem były nierówne, poszczępione te, więc sugeruję mieć dwie szlifierki, jedna do cięcia, druga zawsze do polerowania. Tak to jest najlepiej. Więc zabieram się za polerowanie tych 7 wszystkich płytek i idziemy je kleić. Tak, po szlifowaniu ta krawędź wygląda teraz tak. Przejechałem to dosłownie dwa razy. Zaraz Wam zresztą pokażę. Tu jest jakiś taki większy odprysk, ale pamiętajmy, że tutaj przyjdzie listwa i to wszystko nam zniweluje fugę. Więc tym się nie przejmujmy. Większość ludzi i tak tego nawet nie szlifuje. Co się dzieje? Także zaraz Wam pokażę. Mamy kolejną płytkę do zrobienia.
I mamy już naszą krawędź zrobioną. Wygląda prawie jak oryginał. Niewiele się różni. Za duże słońce i nie wiem, czy widzicie. No natomiast efekt jest niemalże jak oryginał. Nie widać, że coś tu było cięte. I o to chodzi. I tak powtórzyłem tą czynność dokładnie 7 razy. Mam nadzieję, że teraz widzicie, to jest krawędź tnąca. Coś tu pozmieniałem w ustawieniach. Te HDR-y wyłączyłem. No dobra, nieważne, nie będę się chwalił. Aczkolwiek jestem z siebie zadowolony. <laughs> Nie będę mówił, że nie. Generalnie posłuchajcie tych ptaszków, tego wszystkiego, jak to śpiewa. Tam kwiatuszki, tam ten, już wakacje czuć. Będziemy zajmować się tym kamperkiem. Będziemy wkładać zbiornik, ale mnie tutaj zahaszczyło wszystko. O, zobaczcie. O, tu. Jak możecie zauważyć, no ale mnie tu komary będą żarły. Cholerka. Tutaj mamy wszystko wymalowane. Fu. Cholera, nie dam rady tu nic robić. A przewody są pozaciskane, bo to jest dodatkowe chłodzenie jakby płynem od silnika chłodniczym i wystarczy podpiąć gaz, wtyczki, nie, to jest akurat oświetlenie, podłączyć z tyłu do wężownicy, taka jest króciutka wężownica, nie wiem tak naprawdę po co to. Tu mam wszystko pomalowane, to było lekko tylko tak przeszlifowane, ale jest to wymalowane i już, i wkładam. Był podkład epoksydowy, tutaj kurzu się nazbierało, pyłki, ale to nie ma wpływu na prędkość, więc zabierajmy się do roboty. A, no i tak, potrzebuję jeszcze przedłużyć przewód od kamery, od tego monitorka nowego. Jest taka kamera. Jak pamiętacie, wcześniej w tym miejscu miałem telewizorek stary i cały czas sprawna kamera na tyle. Natomiast ten ma nową, kolorową, co prawda ta jest bez głośnika, I przewód, który jest fabrycznie dołączany do tego zestawu, no niestety nam nie wystarczy do końca, mimo że jest naprawdę długi i każdą osobówkę sobie śmiało ogarnie. A no nam nie starczy aż tam do końca, więc trzeba go będzie przedłużyć. Kupiłem jakiś tam przewód, bo tu są chyba trzy takie żyłki. Czekajcie, czy on to złapie? Nie ma szans. No nieważne. No i trzeba to przedłużyć, założyć zbiornik. O, snorkel do jeepa, ale to nie na tą flaszkę rozmowa. Zbiornik, żeby można było korzystać i tam właśnie tą wężownicę się podpina. I solary przełożyć z dziadka na ten. O, żona idzie z kotem na spacer, ty, słuchajcie. Czekajcie, czekajcie. <laughs> Tak się chodzi z kotem na spacery. Tu! Halo! Tu się kameruje! Tak się chodzi z kocurem na spacer. Cześć, kocuro! <laughs> A ty go nie puszczaj!
Weź go nie puszczaj.
Ty, zobaczcie.
Illinoiskie cykady.
Jakie zwierzaki.
Co 17 czy 16 lat chyba wychodzą. Pod ziemi. A pół ten jaki tu ma rozłożone skrzydełka. I tak wiszą właśnie.
Ty, jakie robale. What the hell? Ty, jakie ma oczy.
Chodź zobacz tutaj. Ten ma rozłożone skrzydełka.
Ty, a ten to jeden pancerz jest, tak? I on z tego wylazł? Tu jest jakby pancerz, a tu se stąd wyszedł. Ze skrzydełkami. Jakie wielkie. Ty nie żrej tej trawy.
No będzie życie.
Bo będzie żygą. Tak, one wychodzą z tych skorupek, przepoczwarzają się w takie te
No to są te cykady chyba.
cykady.
Takie co 17 lat pod ziemią.
A to w zeszłym roku tego nie było?
Nie, one co 17 lat było. No. I ludzie pokazywali, że na takich całych drzewach w ogóle potrafią siedzieć.
Ten jak się ufa flunił. Poopluwał.
Siemaneczko, siemaneczko, słuchajcie, jest godzina 23:11, a ja wraz z nią, czyli z moją kochaną córeczką, będziemy nocowanki robić w kamperze. W telewizorni lecą na DVD Gremliny 1. My sobie tutaj leżymy, chillujemy, robimy piżama party, mamy snaki, jakiś miks, czekajcie, party mix snaki. Gdzie to jest? Tu jest party mix snaki. Jest Jona, jestem ja, a my jest
W naszym kamperze w takim stanie.